Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Brawl Stars i robimy taki konkurs, widzowie. Tak to zostawi subskrypcję i jakiś komentarz, bo ja będę musiał sprawdzić, czy wy macie subskrypcję i, i komentarze, i która zostawiła subskrypcję, bo jeśli subskrypcji nie zostawicie, to nie dostaniecie tego skina za free, ale jak ale jak napiszecie komentarz i zostawicie subskrypcję, to jednej osobie dam skina kapibary we Stumble Guys, dobra? I dam jeszcze skina tego, do tej takiej, do tej takiej pani, która ten, która trzyma spray. A tak więc lepiej subskrybować, no bo możecie dostać dwa skiny, nie jeden, dwa. Widzowie. E, widzowie, ja Brawl Starsa nagrywać na YouTube nie mogę. Co jest? Widzowie, co się dzieje? Wyciecie, nie mogę. Eee, widzowie! Widzowie! Widzowie, z Brawl Starsa mnie wywaliło, ale dobra, ale i tak będziecie mogli wygrać tego skina z Brawl Starsa. Widzowie, będziecie mogli wygrać i będziecie mogli wygrać piękną kapibarę, którą właśnie ja mam założoną. Dobra, to widzowie, to gramy. W ogóle mi się tak szybko ten tablet ładuje, że to normalnie masakra. Tak szybko mi się ten tablet ładuje. piętnaście procent podładuje. O, nie mam nowej aktualizacji. Trzeba to zmienić. Widzowie, że podłączę, ma piętnaście procent i podłączę. No i później, jak ja to podłączę, to, to idę na przykład coś zrobić, widzowie, na przykład. No i idę sobie, później wracam, a on ma sześćdziesiąt procent, widzowie. No normalnie to stos. Widzowie, tak mi się szybko tablet ładuje.
Dobra, pobiera mi się beta. Znaczy nie beta, co ja mówię. Betę to my możemy w kolejnym odcinku pobrać. Widzowie. Będziemy mogli pobrać na kolejnym odcinku. A dziś będziemy grali po prostu we Stumble Guys. Mieliśmy grać w Brawl Stars, ale będziemy grali we Stumble Guys. Widzowie. Dobra, pobiera nam się beta. Czemu tak długo? <laughs> Ja ciągle mylę beta. Co jest? Beta! Jaka beta? Nowa aktualizacja. Dobra, pobieram się nowa aktualizacja teraz z lalkami Barbie, widzowie. No na pewno jest ta aktualizacja z lalkami Barbie. Na pewno. Widzowie. Na pewno teraz jest aktualizacja z lalkami Barbie. Na pewno. Dobra. To to sobie chyba... Co ja w ogóle tej kropki schować nie mogę. Co jest, widzowie? Czemu nie mogę? Czemu nie mogę pobrać nowej wersji, widzowie? Czemu? Dobra, widzowie, poczekamy, może mi się pobierze. A teraz to w co pogramy? Widzowie, co pogramy, widzowie? O wiem, widzowie, wiem. Wiem już. Widzowie. Pobiera mi się ta beta? Pobiera, wiem, widzowie. Będziemy po prostu Będziemy sprawdzali, co będzie w kolejnej aktualizacji, bo ja jeszcze do końca nie wiem i wy może też nie wiecie, no i będziemy sprawdzali, widzowie. Będziemy sprawdzali. To jest. Szybciej się YouTubie. Ładuj. Widzowie. Coś. Widzowie, to ja robię ciecie i czekamy, aż się ten, aż się wersja nowa aktualizacja pobierze. Dobra, to ja robię ciecie. Widzowie, nie pobiera mi się ta beta, tak więc my kończymy już odcinek. Nara.